Fascynujące historie Andrzeja Czechowicza, agenta wywiadu P R L, szpiega, który zapisał się w pamięci Polaków jako postać wyjątkowo kontrowersyjna. Przez wiele lat szpiegował w tajemnicy Radio Wolna Europa w Monachium. Odkryj intrygujące fakty z życia legendy polskiego wywiadu.
Nazywam się Andrzej Czechowicz, jestem autorem książki pod tytułem Straceniec, czyli przypadki urodzonego w niewłaściwym czasie i zachęcam wszystkich do zapoznania się z jej treścią.
Książka doktora Andrzeja Czechowicza. Straceniec, czyli przypadki urodzonego w niewłaściwym czasie.
No, wywiady zawsze działają, to niezależnie od ustroju, one działają w ten sam sposób. To, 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 tu nie, nie ma żadnych różnic. To, to, no bo to jest ten, ten jakby ten sam sposób zdobywania tajnych informacji i on jest identyczny i po jednej, i po drugiej stronie, po każdej stronie. To, to są te, te same metody stosowane. To, bo nie każdy się nadaje, nie nadaje do takiej roboty. To, to, to trzeba mieć przede wszystkim bardzo mocne nerwy. A ja miałem takie. Ja przeżyłem Syberię, byłem bardzo zahartowany fizycznie, ale i zahartowany też psychicznie, bo ja tam, no, żeby przeżyć, to, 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 to była jakby walka, walka o byt. Ja tam jako mały chłopak już sześcioletni to potrafiłem kraść yy, na targu różne rzeczy, to spożywcze. Co, co prawda razy, tam mnie tam parę razy przyłapano, wytargano za uszy i, i za włosy i wyrzucono z tego bazarku, gdzie tam ludzie handlowali. No ale taką miałem szkołę i muszę powiedzieć, że ta szkoła życia to mi więcej dała niż jakiekolwiek szkolenie szpiegowskie. Bo, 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 bo to, to miałem już te nawyki takie jakby te i to, to mi to bardzo łatwo przychodziło. Także nie przechodziłem takiego szkolenia, ale takiego w takim dosłownym sensie, ale ten oficer prowadzący, to on mnie jakoś tam podszkalał, tam uczulał na niektóre rzeczy, jak, no i jak mam prowadzić obserwację, kontrobserwację, czy nie jestem śledzony, to, to wszystko to, to, to on mi no, na tych spotkaniach, jak ja te dokumenty przywoziłem tajne, a na, najczęściej wyjeżdżałem do stolic innych krajów, nigdy nie spotykaliśmy się z tym oficerem wywiado- prowadzącym na terenie R F N-u. To była zasada, bo nigdy w kraju działania tego agenta się nie spotyka, tylko zawsze na zewnątrz. Więc najczęściej to były spotkania w Austrii, w Wiedniu, ale też i w Paryżu, i, i, i w Rzymie, i, i w innych, no głównie w tych, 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 tych trzech były te, te spotkania umówione, to, to było odpowiednio, otrzymywałem karty, takie wideo, widowis, widok, widokówki i tam w zależności od tego, jaka była postawiona data, to musiałem do tego doliczyć dwa tygodnie, a to zawsze była sobota i niedziela, dwa tygodnie od tej daty, która była na tym, na tej, na tej wizyt, na tej pocztówce, to wtedy miałem i ta pocztówka skąd przyszła i tego, to wtedy tam, mam, tam jechałem do, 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 do tego kraju, do tej stolicy tego kraju.
Zamów na stronie andrzej czechowicz kropka p l.